Międzynarodowy Turniej Juniorów Starszych imienia Ernesta Pohla o Puchar Prezydenta Miasta to coroczne wyjątkowe święto młodzieżowej piłki nożnej w Zabrzu. W ramach tegorocznej dwudziestej czwartej edycji turnieju mecze rozgrywane były na pięciu obiektach i przyciągnęły one masę kibiców oraz dostarczyły prawdziwych sportowych emocji.
Jest to jedyny turniej w Polsce w kategorii U dziewiętnaście, który jest organizowany właśnie tydzień przed rozpoczęciem Ligi Centralnej, Ligi Juniorów U dziewiętnaście i starszych rozgrywek tej kategorii juniorów starszych. Jest doskonałym miejscem, czasem na doszlifowanie pewnych jeszcze wątpliwości, jeżeli chodzi o składy osobowe kadry. Uczestniczyło w nim sześć zespołów w kategorii U dziewiętnaście, jeden zagraniczny, dwóch reprezentantów Centralnej Ligi Juniorów oraz Gowarek Zabrze, który rozpoczął organizację tego turnieju.
Fajne drużyny tutaj są, jedna z zagranicy, także myślę, że można się naprawdę dobrze sprawdzić przed sezonem i dobrze się do niego przygotować.
Jest to naprawdę dobra inicjatywa, takie turnieje. Ostatni tydzień przed ligą jesteśmy i jest to takie zwieńczenie okresu przygotowawczego.
A jak się grało w Zabrzu?
W porządku.
Sam turniej ma na celu upamiętnienie legendarnego piłkarza Górnika Zabrze Ernesta Pohla. Tak wspominał go pięćdziesięciosiedmiokrotny reprezentant Polski w barwach trójkolorowych Stanisław Oślizło.
Był wspaniałym piłkarzem, ale nie tylko wspaniałym piłkarzem, był też wspaniałym kolegą, nauczycielem nas wszystkich, którzy zaczynaliśmy karierę w Górniku Zabrze.
Finałowy mecz turnieju zakończył się wyraźnym zwycięstwem Górnika Zabrze, który pokonał W K S Śląsk Wrocław pięć do jednego.
Śląsk Wrocław bardzo mocna drużyna, ale jak widać sobie poradziliśmy z nimi. Taki był plan i ten cel nasz zrealizowaliśmy. Jesteśmy zadowoleni jako cały zespół i myślimy, że to dobry prognostyk przed spotkaniem ligowym.
Z tego miejsca też chciałbym podziękować wszystkim, którzy pomagali nam w organizacji, czyli Kibice Razem, Spółka Stadion, Górnik Zabrze, cała ekipa Fundacji Górnika Zabrze. Tak naprawdę wszystkim chciałbym podziękować za pomoc w organizacji tego turnieju.